Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Zielarz Polska. Moi drodzy, zapalenie wyrostka sutkowatego jest bardzo wredną dolegliwością i wbrew swojej nazwie wcale nie oznacza tego, że dzieje nam się coś w okolicach piersi. Problem jest dużo bardziej złożony, ponieważ zapalenie wyrostka sutkowatego jest dolegliwością, kiedy z tyłu za uchem rośnie nam guz, torbiel, zbierają się różnego rodzaju płyny. Osoby, które miały przyjemność poznać tą dolegliwość, wiedzą, jak ogromny ból, rozpierający ból wywołuje właśnie wzrost tego guza. I ja miałam pacjenta, pana trzydziestosiedmioletniego, który cierpiał właśnie na tą dolegliwość. Pan przez ponad dwa lata nie był w stanie ani farmakologicznie, ani w sposób naturalny zwalczyć tej dolegliwości. I prawdę mówiąc, nic z tym, nic w tym dziwnego, <laughs> ponieważ, moi drodzy, w tym miejscu przebiegają kluczowe dla naszego życia i zdrowia meridiany. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że ucho samo w sobie jest wylotem dla nerek i niestety, jeszcze żeby było ciekawiej, każdy z nas ma swoje słabe i mocne strony organizmu. I teraz, kiedy dzieją się nam tego typu dolegliwości przewlekłe, z którymi nie możemy sobie poradzić, leczenie zachowawcze nie zawsze przynosi efekt. Antybiotyki nie pomagają, ponieważ to nie jest ten kierunek działania. Antybiotyki, które są przepisywane, przepisywane są najczęściej na ucho, na ucho, na ten obręb naszego organizmu. Terapeuci, którzy leczyli tego pana, również leczyli go na ucho, moi drodzy, na ucho. Tymczasem wystarczy nam odrobina wiedzy w zakresie funkcjonowania ludzkiego organizmu e, z punktu widzenia medycyny chińskiej i my już wiemy, że przy zapaleniu wyrostka sutkowatego leczenie pacjenta na ucho będzie zawsze chybionym leczeniem, ponieważ ten obręb naszej głowy to jest obręb, przez który przechodzi meridian pęcherzyka żółciowego. I teraz, nawet jeśli my mamy problemy z uszami, to często nie powinniśmy leczyć uszu, a pęcherzyk żółciowy. Teraz proszę zwrócić uwagę na to, jak wiele osób nie ma tego pęcherzyka żółciowego, ale to nie znaczy, że nie mają one problemów z pęcherzykiem żółciowym. Wspominałam o tym w innym filmie, w którym opowiadałam, czy wycinanie organów jest rzeczywiście leczeniem tych organów. No i teraz, moi drodzy, oczywiście proszę sobie ten filmik obejrzeć, odnaleźć i obejrzeć. I teraz jak ja podeszłam do tego problemu? Otóż e, tak naprawdę nie wiedziałam, jak mam podejść do tego problemu, ale posiadałam wiedzę na temat funkcjonowania ludzkiego organizmu oraz tego, co tam mogło się zadziać. Więc w filozofii jednej wizyty wyliczyłam e, panu słabe i mocne strony jego organizmu i zastosowałam leczenie konstytucyjne, czyli uzupełniłam mu niedobory w jego ciele. Oczywiście podziałałam również w sposób odżywczy, o tym macie em, informacje w moim poście na Facebooku, tam Was też zapraszam bardzo serdecznie, jeśli ktoś chciałby sobie poczytać więcej e, o przypadkach, które opisuję. E, I teraz po tym leczeniu konstytucyjnym w przeciągu dwóch miesięcy udało nam się osiągnąć bardzo dużo, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że przez dwa lata nie osiągnięto nic. Ten guz cały czas rósł i w końcu zrobił się po prostu wielkości takiego e, owocu agrestu, możemy to tak przyrównać. No i pacjent był skierowany już na operację, e, bo też muszą Państwo wiedzieć, że najczęściej wyrostek sutkowaty leczy się operacyjnie, ponieważ on rzadko kiedy poddaje się leczeniu antybiotykami i to ma związek z tym, o czym Wam mówiłam. To nie jest problem z uszami. I teraz, moi drodzy, po dwóch miesiącach oczywiście tak, ta operacja się nie odbyła, ponieważ nie było co operować. Guz zaczął się wchłaniać. W chwili obecnej mamy do czynienia z taką sytuacją, że i to jest jak najbardziej naturalne, że raz jest on wielkości mniej więcej no, porzeczki czy, czy czegoś nawet nieco mniejszego, a raz znika całkowicie. Ból prawie całkowicie ustąpił, w każdym razie pacjent może w końcu położyć się wygodnie na lewym boku, bo wcześniej nie było to w ogóle możliwe. Więc uważam, że jak na dwa miesiące osiągnęliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oczywiście pracujemy nadal, ponieważ zależy mi na tym, aby pacjent całkowicie, aby u pacjenta całkowicie jakby ten proces robienia guza, czy wzrastania tego guza i jego chowania się zakończył.
Czyli mniej więcej, jeśli przez dwa trzy miesiące ten guz nie będzie nawracał, to znaczy, że leczenie można uznać za zakończone. Natomiast ważne jest również to, aby pacjent nie odczuwał również dyskomfortu po tej stronie swojej głowy, ale tutaj to już jest troszkę inna kwestia, ponieważ trzeba u tego pana wzmocnić bardzo mocno yin. To yin, które jest osłabione zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, wpływa również na naszą potencję i na nasz, jakby na naszą seksualność, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, z czym oczywiście pośrednio ten pan również miał problemy. W związku z czym, moi drodzy, chcę Wam tutaj po raz kolejny pokazać, w jaki sposób medycyna chińska podchodzi do leczenia różnego rodzaju dolegliwości. I teraz, jeśli wdrożymy tylko leczenie medycyną chińską, to wiadomo, że tych dolegliwości się nie pozbędziemy, tak jak ja opowiadam o tym teraz. My musimy tutaj wdrożyć dużo bardziej holistyczny program przywracania zdrowia, taki jaki jest wdrażany w filozofii jednej wizyty, ponieważ zdrowie człowieka jest dużo bardziej skomplikowane, niż mogłoby nam się to wydawać. Aby rzeczywiście móc pacjenta postawić na nogi, trzeba tutaj skorzystać z różnych metod przywracania zdrowia. I tutaj stąd ja korzystam z wiedzy zarówno swojej wiedzy fitoterapeuty, zielarza, jak i z wiedzy medycyny chińskiej, e, medycyny ortomolekularnej, e, no i moi drodzy, oczywiście wiedzy homeopatycznej. Więc jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja to wszystko ze sobą połączyłam i w taki oto niezwykły sposób udaje mi się pomóc pacjentowi tam, gdzie inni nie dali rady. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę Wam miłego dzionka, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska.